You're really sort of pathetic, aren't you?
Cześć, witam was w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek GTA 5.
Hope you're ready.
Na początku chciałbym tylko podziękować wszystkim, którzy oglądają ten kanał, no bo liczba widzów już przekroczyła bodajże 31 tysięcy. No szybko to rośnie, trzeba powiedzieć. Pewnie dlatego, że GTA 5 ma dosyć niezłą oglądalność. No w każdym razie dzięki i jako że nie mam w sumie nic więcej do dodania, no to przechodzimy do pierwszej ciekawostki.
Still got the old magic.
Dzisiaj zaczynamy od rozwikłania tajemnicy Leonory Johnson, bo dostałem dużo informacji, żeby jakoś tą sprawę wyjaśnić, o co w tym chodzi. No, przede wszystkim jest za nią osiągnięcie. Polega ono na zebraniu 50 części listu, które są rozrzucone po całym mieście, no i wtedy mamy rozwikłać jej tajemnicę. I wiele osób mówi mi, że to jest matka CJ'a, no ale tak nie jest. Dlatego, że mama CJ'a miała na imię Beverly, natomiast tutaj jest Leonora, czyli ktoś kompletnie inny. No i nachodzi pytanie, kto to właściwie jest, skoro nie jest to mama CJ'a? Żeby się o tym przekonać, będziemy musieli odwiedzić pewną stronę internetową. Tak więc wyciągamy telefon i przechodzimy na stronę Who Killed Leonora Johnson, czyli wpisujemy tutaj Who na przykład. Tą stronę już odwiedzaliśmy przy okazji ciekawostki z duchem, natomiast teraz kierujemy się już do niej bezpośrednio. No i to jest nasza Leonora Johnson, tak ona wygląda. Tutaj jest trochę informacji o niej, ale no one nie są jakoś tam szczególnie ciekawe i właściwie nie ma po co ich tutaj czytać. Bardziej ciekawi nas ta zakładka, ale uprzedzam, że są tam takie dosyć drastyczne obrazki, więc jeśli ktoś jest wrażliwy, nie wiem, nie chce się przestraszyć i tak dalej, to niech kliknie na adnotację lub przejdzie do momentu wskazanego na ekranie. No a tych odważnych zapraszam dalej. No i tak nieciekawie skończyła Leonora Johnson. No dobra, ale co się właściwie stało? Możemy tutaj przeczytać, że morderstwo nie zostało popełnione na miejscu, ciało zostało umyte i upozorowane jak jakieś chore dzieło sztuki. Głowa Leonory została ucięta i twarz miała wycięte fragmenty, dłonie i stopy zostały odcięte. Najpewniej kiedy jeszcze była przytomna, jej stopy zostały umieszczone w miejscu dłoni na odwrót. Część jej lewego uda została odcięta i położona obok jej ciała z napisem szynka. Na plecach niedopałkami wypalono jej gwiazdy, jej piersi miały liczne ślady cięć. Co ważne, nie jest to taka do końca wymyślona opowieść, bo bazuje ona na faktycznym zabójstwie Elizabeth Short, zwanej także Czarną Dalią, no, która też została w niezbyt ciekawy sposób zabita. Cytując Wikipedię, ciało było przepołowione w okolicach jamy brzusznej na dwa oddzielne fragmenty i idealnie czyste. Usta w kącikach rozcięto od żuchwy do żuchwy, a nogi i ramiona rozłożone. Jak wykazała później sekcja zwłok, pozbawione było zupełnie krwi. Przed śmiercią denatka była zmuszona do jedzenia kału, nadgarstki i okolice kostek nosiły ślady krępowania, sugerujące, że przed zgonem wisiała za ręce lub nogi lub w pozycji X. Genitalia nosiły ślady nacięć ostrym narzędziem. Więc są takie podobieństwa, oboje psychopaci chcieli zrobić coś w rodzaju dzieła sztuki ze swoich ofiar.
Na tym podobieństwa się nie kończą, bo możemy przeczytać, że reporterzy przyjechali na miejsce kilka godzin przed pojawieniem się policji, zadeptując wszelkie ślady, jakie mogły się tam znajdować. I w rzeczywistości także było podobnie, jest nawet taki cytat: jeśli morderstwo nigdy nie zostało wyjaśnione, to tylko z powodu dziennikarzy. Byli wszędzie, zadeptywali ślady, przetrzymywali informacje. Dopiero po kilku dniach policja przejęła pełną kontrolę nad dochodzeniem, kładąc kres amatorszczyźnie reporterów i ich prywatnym śledztwom, łażeniu po różnych instytucjach, nachodzeniu potencjalnych świadków. No i jeszcze jedno podobieństwo, które możemy znaleźć na samym dole, gdzie widzimy, że kilku szaleńców przyznało się do popełnienia przestępstwa tylko po to, żeby ich zdjęcie pojawiło się w gazecie. I w rzeczywistości także około chyba bodajże 60 osób przyznało się do popełnienia tego zabójstwa. No dobra, więc teraz czas na to, żeby pokazać, kto był zabójcą i co go spotkało. Jak już wspominałem, żeby rozwiązać tajemnicę, musimy zdobyć wszystkie 50 części listu. One są we wszelkich zadupiach mapy. To jest akurat ostatni kawałek, który ja tutaj zebrałem. No i jeśli się to zrobi, no to wyskoczy właściwy list. No i możecie sobie go przeczytać, jeśli chcecie. No oczywiście spauzujcie film, bo gdybym ja to miał czytać, to by to kilka minut zajęło. Po tym wszystkim zostanie odblokowana misja, którą możemy wykonać tylko Franklinem. No i ta misja oczywiście polega na załatwieniu zabójcy tej Leonory, ale no oczywiście jeśli ktoś nie chce sobie spoilować, no to niech przełączy już na kolejną ciekawostkę. Natomiast kto chce, to może zobaczyć, jak ta misja wygląda.
Come.
Hey, you Peter Dreyfus? I said, are you Peter Dreyfus?
Who are you? You want an autograph? No offense, but I'm not reading any screenplays.
Huh?
I mean, you're from the hood, right? You don't want to pick up the guns, because, like, if you pick up the guns, everybody dies. It's tragedy, pathos, tedium. I'm bored. Unless, you know, you're here to copulate.
I'm here to what?
People, they want to consume me. They always have. To touch the hem, you know, so to speak. And who's to hold that against them? I don't. Well, what time is it? I got a few minutes before my colonic, you know, if you want to suck me off, I wouldn't mind.
Motherfucker, do I look like I'm here to suck you off?
I don't know what you're here for, chum. You're like some barely credible deus ex machina sent here by random chance in order to challenge my impending divinity.
Man, I don't know what the fuck you just said, but guess what?
I'm here for this, chum.
Hey, what's this about?
Do you know her?
Security?
What's her name?
Security, this guy's trying to rape me!
Leonora Johnson.
It's not what you think.
The one who parents you fucked over after you killed her just because you could.
How much you want? How much money you want?
I got enough motherfucking money, homie.
I'm famous. Fuck you! I can do whatever I want. Those are the rules, civilian! Get away from me! I've got too much left to give! That letter's a fake! Help! He's trying to run me off the road!
Say hello to Leonora, motherfucker.
Movie news.
Peter Dreyfuss has been found dead in an apparent vigilante hit after he was linked to the 1970s murder of a starlet. A reclusive and controversial genius, Dreyfuss enjoyed a career of spectacular highs and self-inflicted lows. Now, he is dead, and his reputation is in tatters after he was linked with the death of Leonora Johnson.
Jose Hernandez had
Cara here, getting the universe in order with a few carefully curated tracks, hoping to snap you back into
O Leonorze Johnson już wszystko wiemy, więc dajmy jej spoczywać w spokoju. Natomiast zajmiemy się czymś o wiele mniejszym, no bo poprzednia ciekawostka to jakieś 7 minut zajęła. Jesteśmy koło klubu Vanilla Unicorn, to jest środek Los Santos. O tutaj. No i to jest taka mała ciekawostka polegająca na grze słownej. Mamy tutaj taki warsztat, w którym można sobie stuningować samochody. Nazywa on się Cartoon Network, czyli wymawia się to tak samo jak stacja telewizyjna z kreskówkami. W sumie jedyny kanał telewizyjny, jaki byłem w stanie oglądać przez dłużej niż kilkanaście minut. No i w sumie dalej bym oglądał, gdyby nie wrzucili jakiegoś gówna zamiast sprawdzonych kreskówek. Mamy tutaj w ogóle jakiś numer telefonu. No nic, można zadzwonić, a nuż się odezwie jakiś Scooby-Doo czy ktoś inny. Choć na to raczej nie ma co liczyć. Czas na bardzo fajny patent pozwalający nam przeżyć skok z dużej wysokości, jeśli gramy Trevorem. Przede wszystkim nie możemy mieć na sobie spadochronu. Zaraz on go sobie tutaj zdejmie. No i musimy odpalić jego zdolność specjalną, zanim wykonamy skok. No i dzięki temu będziemy w stanie przeżyć skok na przykład z takiej wysokości, o ile tylko nasz poziom tych zdolności nie wyczerpie się, zanim spadniemy. No i normalnie byłaby to pewna śmierć, ale tym oto sposobem nic specjalnego nam się nie stało.
Jest to może jakoś bardzo przydatne w wielu momentach, ale a nuż kiedyś uratuje komuś dupę. Ta ciekawostka to pewnego rodzaju hołd złożony ciekawostką z poprzednich części GTA. Znajdziemy ją w Los Santos tutaj. No i tak, na początku biegniemy tutaj w lewo, aż do samego końca. No i widzimy tutaj napis, który mówi, żeby zawrócić. No i tak właśnie robimy i biegniemy jeszcze raz do samego końca, tym razem z drugiej strony mostu. No i na ścianie widzimy komunikat, że niczego tutaj nie ma, więc jest to nawiązanie na przykład do komunikatu na szczycie mostu w San Andreas mówiącego, że nie ma tutaj żadnych ciekawostek. Z tego co wiem, na statku Vice City Stories też coś podobnego było. W Liberty City Stories chyba też, ale to już pewny nie jestem. W każdym razie na stówę jest to nawiązanie na przykład do San Andreas. Teraz idziemy do sklepu z ubraniami, bo chciałem wam pokazać nawiązanie do stroju noszonego przez Jacka w filmie Lśnienie. Znajduje się on tutaj, to jest ta czerwona bluza. No i faktycznie wygląda to dosyć podobnie. Na dodatek Trevor ma fryzurę dosyć podobną do głównego bohatera. Dodatkowo autor ciekawostki mówił mi, że nazwa po angielsku tej bluzy jest chyba podobna jak tego pensjonatu. Tego nie sprawdzałem, nie jestem ogółem fanem tego filmu. No ale podobieństwo na stówę nie jest przypadkowe. No to tyle ciekawostek na dzisiaj, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!